Pakujcie walizki i najmodniejsze okulary przeciwsłoneczne. Lecimy do ukrytego skarbu Włoch, Lido di Jesolo. A najlepsze? Nie zrujnuje to waszych budżetów. Wyobraźcie sobie złote piaski, rzut beretem od Wenecji, ale bez tych zawrotnych cen. Lido di Jesolo to kilometry zachwycających plaż, idealnych na siatkówkę plażową albo po prostu na włoskie dolce far niente. A kiedy słońce zachodzi, zabawa wcale się nie kończy. To miasto zmienia się w raj nocnego życia, z barami i restauracjami, które nie opróżnią wam portfeli. Macie ochotę na odrobinę przygody? Zanurzcie się w sporty wodne, takie jak windsurfing czy paddleboarding, bez wydawania fortuny. I wisienka na torcie, noclegi i posiłki są tu śmiesznie tanie, co czyni to miejsce rajem dla oszczędnych podróżników, takich jak my. Niech 2024 będzie rokiem, w którym odhaczycie Lido di Jesolo z listy marzeń. Słońce, zabawa i oszczędności. Czego chcieć więcej?